Mikołaj odwiedził dzieci w jeleniogórskim szpitalu.
Wszystkie dzieci wyczekują, wszyscy nasi pacjenci.
Na placu ratuszowym rozbłysła choinka.
Jest! Udało się!
Klub Pacjenta oficjalnie otwarty.
Chcieliśmy zachęcić, zaprosić wszystkie osoby, które korzystają z usług medycznych naszego Sudeckiego Centrum Zdrowia Psychicznego.
Witam Państwa, Paweł Guszała, zapraszam na czwartkowe wydanie serwisu informacyjnego. Wczoraj Mikołaj odwiedził wiele miejsc w naszym mieście. Z naszą kamerą byliśmy w Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej na oddziale dziecięcym. Jak co roku przebywający tam mali pacjenci świętowali Mikołajki.
Mikołajki to dzień, w którym obdarowywujemy prezentami swoich najbliższych. Oczywiście najwięcej frajdy mają z tego ci najmłodsi.
Dzień Świętego Mikołaja, który oczywiście obchodzimy jak co roku w naszym oddziale, oddziale pediatrycznym naszego szpitala. Dzień, który oczywiście przeżywają wszystkie dzieci, wyczekują wszyscy nasi pacjenci. Dlatego zrobiliśmy wszystko, żeby jak najbardziej ten dzień umilić.
Dlatego też oddział dziecięcy odwiedziło aż dwóch Mikołajów i to z pomocnikami, dla których dziecięcy uśmiech był najważniejszy.
Przede wszystkim moja olbrzymia wdzięczność w kierunku sponsorów, wspaniałych ludzi, jesteśmy pełni podziwu. W tym roku no było takie poruszenie, nawet tak śmiem to określić. Dużo prezentów, paczki są bardzo bogate, zawierają zarówno słodycze i książeczki, malowanki, pluszaki. Dodatkowo jeszcze dla dzieci przygotowany jest słodki poczęstunek, także jeszcze ptysie i pączki, do tego soczki. Także myślę, że ten dzień będzie bardzo uroczysty i przede wszystkim dzieci będą zadowolone.
Wczoraj odwiedziliśmy także plac ratuszowy w Jeleniej Górze, na którym oficjalnie rozbłysła choinka.
3, 2, raz, zabłyśnąć już. Jest! Udało się!
I tak oto około godziny 16:30 na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze rozbłysnęła choinka. Zapytaliśmy przybyłych mieszkańców i turystów o ozdoby świąteczne.
A wyobraża sobie pan święta bez ozdób?
Śpiewające?
No myślę, że nie, w tych czasach to już chyba nie.
Tu jesteście!
A ty lubisz ozdoby świąteczne?
Tak, lubię. Bardzo śmieszą i są bardzo fajne. Jest taki fajny klimat świąteczny. Gra muzyka w tle taka świąteczna i jest bardzo fajnie.
Dodają nam radości, koloru. Pięknie jest.
To jest pełen blask, radość, zabawa, Mikołaj, same super święta.
Super. A jak się podobają ozdoby w mieście? No bo już praktycznie wszędzie one się pojawiły, w większości miejsc. Jak się pani podobają ozdoby?
Bardzo fajne, super. Myślę, że będziemy coraz więcej, tak żeby dorównać jakiemuś Wrocławiowi albo może Katowicom, <laughs> żeby coś było jeszcze więcej.
A jak się podobają ozdoby w mieście w tym roku?
Mało.
Za mało?
Za mało. Zdecydowanie za mało. Smutno by było bez ozdób. To jest ciężko to opisać słowami. Po prostu wprowadzają dobry nastrój. Światełka i tak dalej.
Bardzo fajną atmosferę rodzinną przede wszystkim i taką bliskość. No i tradycję podtrzymujemy dzięki temu. Także to jest coś pozytywnego.
Super. A wyobraża sobie pani święta bez takich, bez ozdób?
Mogą być, ale są według mnie wtedy takie nieprzyjemne, niepozytywne, nieradosne i nie takie ciepłe, takie jak z ozdobami. Jednak także to jest taka wisienka na torcie te ozdoby.
A podczas wydarzenia w tle można było słyszeć świąteczne piosenki w wykonaniu dzieci.
W Jeleniej Górze zaczął działać Klub Pacjenta. To miejsce, gdzie osoby z problemami mentalnymi będą mogły się spotykać i spędzać razem czas. Taka forma sprzyja zdrowieniu, co przyspiesza powrót do normalnego funkcjonowania. Klub jest jak na razie w Jeleniej Górze jeden, ale w niedalekiej przyszłości ma być ich więcej. Wczoraj w Mikołajki Sudeckie Centrum Zdrowia Psychicznego otworzyło w siedzibie Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych pierwszy w naszym mieście Klub Pacjenta.
Co to jest Klub Pacjenta? Klub Pacjenta jest miejscem, gdzie pacjenci, którzy są w procesie zdrowienia, w procesie rehabilitacji, mogą przyjść, porozmawiać ze sobą o problemach.
Myślę sobie, że to jest bardzo istotny składnik procesu zdrowienia, ponieważ pacjenci często wracają do swoich domów, izolują się od innych ludzi, rozpamiętują swoje zranienia, swoje traumy. No, to nie sprzyja procesowi zdrowienia. Chodzi też o to, żeby im pomagać w procesie podejmowania na nowo ról społecznych.
Jesteśmy obecnie w siedzibie Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych i ten klub jest też taką formą współpracy z sejmikiem, która bardzo dobrze się układa i coraz lepiej.
Dokonaliśmy modernizacji jednego z pomieszczeń kosztem 6 naszych tysięcy złotych, a następnie po wyposażeniu tego pokoju przez sanatorium MSW, naszego wspaniałego partnera, który zapewnia również tę działalność merytoryczną w zakresie doradztwa psychologicznego i psychiatrycznego, otwieramy dzisiaj, czyli właściwie w ciągu 8 miesięcy, ten piękny, pożyteczny lokal.
W klubie pacjenci będą mogli ze sobą się spotykać w luźnej atmosferze, a w przyszłości w planach jest organizacja wspólnych wyjść oraz wycieczek.
Takie punkty, takie właśnie miejsca, gdzie pacjent może porozmawiać sobie w sposób taki bezpośredni, spokojny, czy to z psychologiem, czy to też psychoterapeutą, ale i z drugim pacjentem. Powymieniać sobie spojrzenie na świat jest bardzo ważne.
Zawsze jest to potrzebne dla ludzi, którzy są samotni, żeby wyjść z domu, a zwłaszcza tych, którzy mają jakieś problemy, które psychiczne, nie? Bo po prostu depresje. Także jak wyjdziesz z domu, to już jesteś zadowolona, szczęśliwa, spotkasz kogoś, porozmawiasz.
Klub otwarty jest jak na razie w każdy czwartek w godzinach od 10 do 18. Dzisiaj odbyło się pierwsze spotkanie, w którym wzięło udział około 10 osób.
Chcieliśmy zachęcić, zaprosić wszystkie osoby, które korzystają z usług medycznych naszego Sudeckiego Centrum Zdrowia Psychicznego, ale także rodziny tych osób, zwłaszcza mieszkańców tej części Jeleniej Góry, żeby tutaj przyszli sobie, porozmawiali, spotkali się w gronie ludzi, którzy mają podobne problemy życiowe, a w przyszłości też mogli skorzystać z takich może bardziej miękkich niż poradnia czy oddział dzienny form terapii.
Klubów pacjenta w Jeleniej Górze ma być więcej. O otwarciu kolejnych lokalizacji będziemy Państwa informować. Coraz mniej czasu zostało do koncertu charytatywnego Zaczarowane Święta z Fundacją Tauron. Już w najbliższą niedzielę o godzinie 17 w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Złotniczej w Jeleniej Górze będzie można posłuchać występów finalistów Festiwalu Zaczarowanej Piosenki organizowanego przez Fundację Anny Dymnej Mimo Wszystko, a także gwiazd wieczoru Mateusza Ziółki i Sławka Uniatowskiego. Cegiełki do nabycia są przy ulicy Kilińskiego 4, biuro firmy Agrat.
Organizator, Telewizja Dami, zaprasza serdecznie Państwa na te wydarzenie. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.